Witam serdecznie, Marcin z tej strony. Dzisiaj zrecenzuję grę Ubongo trzy D, której autorem jest Grzegorz Treichtmann. Została na razie wydana tylko po niemiecku przez firmę Kosmos, aczkolwiek ona jest całkowicie oczywiście niezależna językowo. Część z Was pewnie już zna serię Ubongo, między innymi na przykład Ubongo Das Duel jest częścią tego, tej serii i ogólnie jest to gra o układaniu puzli. Ta część jest troszeczkę inna, jest jak awatar wśród filmów, czyli mamy trzy D. W środku samo pudło jest naprawdę duże, jest naj, najwyższym chyba pudełkiem, które mam, a w kolekcji mam na przykład Railroad Tycoona. No niestety mamy instrukcję tylko po niemiecku, ale w jakimś tam Google Translatorem można to przejechać i jest bardzo, bardzo proste. Mamy książkę z rozwiązaniami. Jest to dla mnie nowość, bo nie wiem, czy w Ubongo Extreme też była, czy nie. Zagadki. Zagadki dla czterech graczy. Gra jest od dwóch do czterech. Oczywiście klepsydra, troszeczkę różnego rodzaju klejnotów, które będą służyły do punktowania i bardzo dużo wysokiej jakości klocków do układania. Zobaczmy, jak się w to gra. W odróżnieniu od poprzednich części, klocki, które, za, za pomocą których będziemy układać nasze układanki, są wspólne. One są pokolorowane troszeczkę inaczej, żeby łatwiej było nam te klocki wybierać. Każdy z graczy dostaje dziewięć takich podkładek, gdzie są zagadki. I na czym gra polega? Tak naprawdę chodzi o to, żeby z jakiegoś zestawu klocków ułożyć dany kształt, który ma mieć wysokość dokładnie dwa, tak? Czyli tak jak mamy tutaj. To jest powiedzmy wysokość dwa. Same klocki są wykonane naprawdę z fajnego tworzywa, są twarde, miło się je trzyma w dłoni. Są naprawdę, naprawdę wysokiej jakości. Każdy z graczy wybiera podkładkę z takim samym zwierzęciem. Jest to zrobione po to, aby nie zabrakło nikomu jakiegoś danego rodzaju klocka. Rzucamy kością i taka cyfra, jaka wypadnie, taką będziemy układać yy, zagadkę. Z jednej strony mamy zagadki trzyelementowe, czyli na przykład tak jak teraz rzuciłem dziewięć, układam tą zagadkę na tej części. Z tyłu mam trudniejsze, czteroelementowe, jest, jest ich też yy, więcej. Yy, Kto pierwszy ułoży, oczywiście wszystko robimy na czas. Kto pierwszy ułoży, otrzymuje niebieski, nie, niebieski kamyk. Jest on warty trzy punkty. Druga osoba otrzymuje taki, nie wiem, bursztynowy kamień, za który jest warty jeden, a dodatkowo każdy, kto ułożył, również ten pierwszy i drugi gracz, ciągnie jedną, jeden losowy kamyk z, z worka. W środku są też te niebieskie, są te yy, bursztynowe, ale są też czerwone, które są warte cztery punkty, zielone, które są warte dwa punkty, więc sama punktacja jest trochę losowa, ale dzięki temu ten, kto jest zdecydowanie lepszy w układaniu takich yy, puzli, nie wygra, nie ma tu kuli śnieżnej, tak? Można, można nadgonić yy, yy, lidera. Może teraz chwilę pokażę, jak układa się taką zagadkę, czy powiedzmy wyrzuciłem dziewięć, wybieram sobie y, trzy klocki i za ich pomocą muszę ułożyć y, ten kształt. Y, więc cóż, no oczywiście nie jest to takie proste. Tak ułożona zagadkę, krzyczę Ubongo. Mogę tu pokazać, że jest ułożone na drugim poziomie. Wszystko jest ładnie. Te trzyelementowe zagadki są jeszcze w miarę proste, natomiast te już czteroelementowe wykręcają mózg na, na lewą stronę. I to jest w zasadzie cała zabawa. W momencie, kiedy czas się kończy, jeżeli nikt nie ułożył zagadki, odwracamy klepsydrę drugi raz i wtedy mamy jeszcze jedną możliwość ułożenia, ale w tym momencie osoba, która pierwsza ułoży, po prostu ciągnie jeden kamyk z worka losowo i przechodzimy do kolejnej zagadki. Gra wciąga. Gra wciąga całkiem nieźle, aczkolwiek przy pierwszym zetknięciu boli od niej głowa. Można się zniechęcić trudnością zagadek. Trzeba powiedzieć, że Ubongo trzy D jest chyba najtrudniejszą grą z serii. Wprawdzie nie grałem w Ubongo Extreme, tylko w Ubongo Extreme Mini, e, więc... ale wydaje mi się, że ta część jest naprawdę, naprawdę trudna, aczkolwiek wystarczy kilka zagadek ułożonych nawet na tym trzecim poziomie, żeby jako tako zacząć myśleć odpowiednimi kryteriami, jak układać te zagadki. Jeden taki yy, hint jest to po prostu, trzeba zacząć od tych takich najbardziej wykoślawionych trzy D klocków i znaleźć dwie albo trzy pozycje, gdzie ten klocek ma być ułożony i reszta do tego dopasowywać. Wtedy powinniśmy sobie w miarę szybko poradzić. Gra się bardzo przyjemnie, chociaż ta punktacja jest losowa, ale to właśnie ona nadaje w zasadzie siłę temu Ubongo trzy D, bo tak jak mówiłem, gdyby jedna osoba o wiele lepsza od innych po prostu zdobywała najwięcej punktów za każdym razem, kiedy była pierwsza, no to Nie chciałoby nam się grać. Nie byłoby tej rywalizacji. Gra jest dość droga, ale jak na wykonanie tych elementów jest naprawdę fajna. Moja córka lubi się nimi bawić, wprawdzie nie układa z nich sobie niczego, tylko bierze je sobie, stuka i bierze do buzi. Potem muszę te klocki oczywiście myć. Ale z... zabawa jest świetna i dla dzieci, i dla dorosłych, i mogę ją tylko polecić. Do usłyszenia następnym razem.